Najmilsi, drogi księże proboszczu, bracia kapłani, ukochani bracia i siostry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pozdrowiona, niepokalana, błogosławiona Matka oraz jej oblubieniec święty Józef. Niech razem ze świętym Witem, naszym ukochanym patronem, opiekunem tego domu, z naszymi aniołami stróżami, ze świętym Janem Chrzcicielem, patronem i prorokiem Adwentu, niech wypraszają nam światło Ducha Świętego, abyśmy głębiej pochylili się nad tajemnicą wiary. Ukochani, pierwszy dzień taki roboczy renowacji misji to dzień, który poświęcamy wierze chrześcijańskiej, katolickiej. Jutro będzie o nadziei, we środę o miłości. Idziemy w tym kluczu tych przepięknych doskonałości trzech cnót boskich. Wiara, jak definiujemy ją, jest cnotą boską, pierwszą z trzech cnót boskich. Jest łaską, to znaczy, że jest darem darmodanym, ale jak wiele darów trzeba przyjąć. Dar trzeba przyjąć, żeby on stał się naszym udziałem. I dlatego wiara zdefiniowana została jako rozumna decyzja woli, że człowiek uznaje za prawdę fakt istnienia Boga, rozpoznaje objawienie Boże, zawierza Słowu Bożemu, a więc nie tylko wierzy w to, że ten świat ma swoją przyczynę w Bogu Stwórcy, bo to mówiliśmy na misjach bardzo szeroko, że w to ludzie zawsze wierzyli. Wszystkie cywilizacje miały swoje wierzenia i swoich bogów, swoje obrzędy religijne. Do tego, że to jest ten pierwszy poziom wiary, do którego można dojść rozumem, ale że właśnie rozum już nie odpowiedziałby na pozostałe fundamentalne pytania, które wtedy się zrodzą. Jeżeli Bóg jest, stworzył mnie i to wszystko, to po co? W jakim celu? Jakie jest ostateczne przeznaczenie tego wszystkiego? I dlaczego ten świat jest tak poukładany? Dlaczego jest cierpienie i śmierć? Jaka jest godność człowieka i tak dalej. Rozum rozpoznał Słowo Boga i po rozpoznaniu Słowa Boga wola to zaakceptowała, przyjęła, uczyniła swoim. Dlatego, że Bóg odpowiedział nam na wszystkie fundamentalne pytania. Zawierzyliśmy Słowu Bożemu i uporządkowaliśmy życie zgodnie ze Słowem Bożym. Wiarę bardzo często podkreślał ten, który przyszedł do nas jako Słowo Ojca i który mówił: kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki.
Pan Jezus często, głosząc prawdę o Królestwie Bożym, podkreślał właśnie wiarę. Mówił do apostołów: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniami i przesadź w morze, a byłaby wam posłuszna. Góry by wam były posłuszne. Że wiara sprawia, że człowiek może korzystać z całej potęgi mocy Boga. Jeżeli wierzy, może z tego korzystać. Ale prawdziwie wierzący człowiek też nie wykorzysta mocy Bożej po to, żeby niszczyć, żeby bezcześcić, żeby ranić, żeby krzywdzić. Dlatego prawdziwa i czysta wiara dopiero sprawia, że przy człowieku manifestują się moce Boże. I to mieliśmy w życiu świętych. Manifestację mocy Bożej. Dzisiaj w Ewangelii mamy do czynienia z setnikiem. Pan Jezus wchodzi do Kafarnaum, przepiękne miasteczko położone na brzegu jeziora Genezaret. Dzisiaj jak się wjeżdża do Kafarnaum, odkopane przez ojców Franciszkanów, to też takie dziwne, że akurat przez wieki ludzie wskazywali, że tu jest miejsce, gdzie był dom świętego Piotra, że tu na tych gruzach, ruinach zarośniętych, prawda, że znajdują się miejsce, gdzie było miasteczko Kafarnaum i taki kawałek mieli Franciszkanie przez wieki wykupiony. No i kiedy podjęto prace archeologiczne, okazało się, że to jest właśnie to miejsce. Niesamowite. Kamienie przemówiły, że rzeczywiście jest tam synagoga żydowska, w której Pan Jezus nauczał. Jej fundamenty są z czasów przedbizantyjskich na pewno. Odkryto oczywiście większość synagogi już bizantyjskiej, z pięknego białego marmuru. Ale wiadomo było, że dom świętego Piotra przylegał do pomieszczeń synagogalnych, bo tak przekazała nam tradycja. Kiedy poszli dalej z wykopaliskami, pół metra pod ziemią okazało się, że natrafiono właśnie na ruiny domu świętego Piotra, który przerobiony został na pierwszą kościół, pierwszą wspólnotę. I właśnie to miasteczko Pan Jezus często nawiedzał. Jak dzisiaj wjeżdżamy i wchodzimy do Kafarnaum, to pisze Kafarnaum, miasto Jezusa. Taki napis jest na bramie. No i tam właśnie Pan Jezus wchodzi, a tam podchodzi do niego poganin, okupant, setnik, żołnierz rzymski, który podchodzi do Jezusa i przekazuje mu informację. Panie, mój sługa bardzo cierpi. Leży w domu sparaliżowany, strasznie cierpi.
I nic więcej nie mówi. Tylko informuje Pana Jezusa, że jest tu człowiek, jego sługa, który dźwiga straszny krzyż, cierpienie. I Pan Jezus już tylko na tą informację odpowiada: przyjdę i uzdrowię go. To chyba najpiękniejsza informacja, jaką ten człowiek mógł usłyszeć. Przyjdę i uzdrowię. A on na te słowa reaguje wręcz czymś niezwykłym, bo mówi: Panie, nie, nie, nie musisz przychodzić. Nie, nie jestem godny, żebyś wszedł pod mój dach. Miał świadomość swojej nędzy, swoich grzechów, swoich nadużyć jako żołnierz. Nie jestem godzien tego. Ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo widzisz, ja też, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Wydaję rozkaz i oni spełniają. Mówię temu idź, a idzie, rób, a robi. A ty masz władzę nad czymś więcej. A więc powiedz słowo, a stanie się. To jest wiara. Ty masz władzę nad prawami przyrody, nad chorobami, nad śmiercią, nad życiem. A więc ty tylko powiedz i wystarczy. Bo mój dom nie jest godny, żeby ciebie przyjąć. To jest rozeznanie. To jest prawda, którą rozpoznał w Chrystusie właśnie ten poganin, żołnierz. I wtedy Pan Jezus, zadziwiony tymi słowami, mówi do tych, którzy mu towarzyszą: zaprawdę powiadam wam, zaprawdę, tak wielkiej wiary nie znalazłem u nikogo z synów Izraela. Tak wielkiej wiary. Postawił go jako wzór wiary, poganina, dla Żydów nieczystego. Tak wielkiej wiary. I oczywiście sługa odzyskał zdrowie. Ale to dla nas lekcja. Pan Jezus potem mówi: powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem. To Pan Jezus mówił o nas, o tych, którzy potem uwierzą. My jesteśmy ze wschodu i zachodu. To ci, którzy dzięki słowu i świadectwu apostołów zawierzyli, nasi ojcowie przyjęli Chrystusa i zawierzyli Jego słowom i stał się dla nich wyznacznikiem życia. Często Pan Jezus będzie wskazywał, że to wiara jest odpowiedzialna. Niech ci się stanie według twojej wiary, tak jak wierzysz. Czasem wydawałoby się, że Pan Jezus, jak w przypadku Syrofenicjanki, kobiety, również poganki, która przychodzi w trosce o swoje dziecko, które dręczone jest przez złego ducha, cierpi, strasznie cierpi i mówi: Panie, moja córeczka, moje dziecko strasznie cierpi, dręczona przez zło, pomóż jej. Jakie straszne słowa Pan Jezus wypowiada. Po ludzku na pierwszy Słuch, no przecież to coś przerażającego. Mówi, niedobrze jest odbierać chleb dzieciom, a rzucać psom do jedzenia. Uff, aż skóra cierpnie, nie? Jak my byśmy zareagowali wtedy? Czyli przyrównał jej dziecko do psa. Czy Pan Jezus chciał ją upokorzyć? Dlaczego to zrobił? Niedobrze brać chleb, zabierać dzieciom, a rzucać psom. Dlaczego Pan to zrobił? Zrobił to dla nas, żeby nam pokazać, bo On wiarę tej kobiety znał. On ją chciał rozświetlić przed nami i pokazał, że nawet tak wielkie upokorzenie, przyrównanie do psa jej dziecka, że to jej nie złamie, nie zachwieje fundamentów jej wiary. Dlatego kobieta natychmiast odpowiada: Panie, ale przecież i szczenięta żywią się z okruszyn, które spadają ze stołu Panów. I wtedy Pan Jezus mówi: córko moja, wielka jest twoja wiara. I wtedy też mówi: w Izraelu takiej nie znalazłem. Znowu poganka, postawiona za wzór wiary. Czyli większe w całym Izraelu nie było. Tak wielkiej, mówi, nie znalazłem. A są takie dla nas wielkie wskazówki, że wiara to jest właśnie coś, co zrodzi się w sercu, że to człowiek odpowiada Panu Bogu. Ona zawierzyła Chrystusowi, można powiedzieć, w szalony sposób, ale właśnie, jak to mówił Pan Jezus, gwałtownicy zdobywają Królestwo Boże. Wiara rzeczywiście jest rozumną decyzją woli, bo ona rozpoznała, ona spotkała Pana Jezusa albo słyszała o Nim. I dlatego rozum jej podpowiedział, a wola zaakceptowała. Tam znajdę pomoc. Temu zawierzyłam i się nie zawiodła, bo na Bogu się nikt nie zawiedzie. A więc, ukochani bracia i siostry, tak, byłem świadkiem wielokrotnie wiary ludzi, kiedy pracowałem w sanktuarium, kiedy byłem tam, pełniłem funkcję przez 3 lata ekonoma, oprowadzałem grupy, pielgrzymki, ludzie przyjeżdżali. Niesamowite świadectwa wiary, silnej wiary tych naszych braci i sióstr. Powiem szczerze, że mnie to budowało, jak opowiadali mi te historie. Ile musieli walki nieraz stoczyć o wiarę swoją, o wiarę swoich dzieci, wnuków, następnych pokoleń. Pamiętam świadectwo, dzisiaj przywołuję jednej kobiety, która zaczęła mi opowiadać historię. Mówi, proszę ojca, mówi, co ja w życiu przeżyłam. Urodziłam się jako dziecko, mówi, z niepełnosprawnościami, mówi, tak, chorowite. Mówi, i szpitale, i leczenie, i szpitale. I można powiedzieć, że krzyż towarzyszy mi przez całe życie. Czasem byłam tak przygniecona do ziemi, że wątpiłam nawet, mówię, Panie Boże, no pomóż, bo ja już nie daję rady.
Chcę być przy Tobie, ale już siły nawet nie mam, żeby się modlić. I tak, mówi, mijały dni, tygodnie, miesiące, lata, a potem jeszcze życie się pokomplikowało. Mówi, dusza rozdarta i mówi, znowu pewnego dnia po jakimś doświadczeniu traumatycznym, mówi, straciłam przytomność, znowu karetka do szpitala wzięła, w tym szpitalu. Mówi, akcja serca się zatrzymała, zaczęli lekarze, mówi, odpalać mnie na nowo do życia, a więc oczywiście trzeba było uruchomić akcję serca, elektrowstrząsy i tak dalej. Mówi, ale kiedy, mówi, akcja serca się zatrzymała, mówi, proszę księdza, to nie musi ksiądz wierzyć, bo to dla mnie był skarb, ale jak mówiła, była rozpromieniona, mówi. Kiedy akcja serca się zatrzymała, ja natychmiast, mówi, znalazłam się w tym szpitalu ponad wszystkimi, mówi, tak jakbym opuściła swoje ciało. Mówi, zobaczyłam, mówi, słyszałam myśli lekarzy, jak biegali wokół mnie, mówi, jak mnie reanimowali, wszystko. I mówię, chciałam krzyczeć do nich, zostawcie, ja nie chcę tu wracać, bo byłam tak szczęśliwa, że myślałam, że to już jest niebo. Mówi, byłam tak szczęśliwa, ale przede mną, mówi, tak jakby jakiś korytarz ze światła, mówi, strumień jakiś, który mnie pociągał do przodu. Mówi, nie, tam idę, bo tam będę szczęśliwa. Już byłam szczęśliwa. I wtedy mówi, nie wiadomo dlaczego, ale mówi, pojawili się moi zmarli. Rodzice, mówi, dziadkowie, nie, cofnij się, to nie jest czas dla ciebie, mówili, ty musisz wrócić. Mówi, nie, ja na siłę, mówi, przedzierałam się pośród nich, aż w końcu mówię, no nie dam rady, mówi, wypchną mnie stamtąd, nie. Ona myślała, że to sen początkowo. Mówi, no to, mówi, znalazłam sobie taki kącik, mówi, w tym korytarzu, mówi, ze światła, tu się schronię, mówi, tu będę szczęśliwa, nie chcę tam wracać do tego cierpienia, do tego krzyża. I wtedy, mówi, proszę księdza, mówi, z tego światła na wózku wyjechała mała dziewczynka. Natychmiast ją rozpoznałam. Mówi, była cała jak w słońcu, mówi, rozświetlona, mówi, szczęśliwa. Podjechała do mnie, poznałam ją, bo 20 lat wcześniej to dziecko umierało obok mnie na łóżku w szpitalu. To była ona. Podjechała szczęśliwa, uśmiechnięta i mówi, zaufaj Bogu. Mówi, Pan Bóg ma do ciebie wielkie plany. Twoje cierpienie, mówi, ratuje wiele dusz nieśmiertelnych, również z twojej rodziny. Zaufaj Panu. Wróć, a zobaczysz, będziesz szczęśliwa już na ziemi. Wszystkie twoje sprawy się rozwiążą, a i zdrowie się poprawi. Ale zaufaj, zawierz Panu Bogu.
Wzięła mnie za rękę i odwróciła. I kiedy mnie odwróciła z powrotem, ujrzałam znowu, jak przykładają mi, mówi, tę aparaturę elektrowstrząsy, mówi, i nagle obudziłam się w strasznym bólu. Boże, czemu to się stało? Myślałam, że to sen był. Ale mówi, dzisiaj wiem, proszę księdza, że to nie był sen. Pan Bóg dał mi zakosztować innego świata. Wróciłam już inaczej. Oczywiście znowu było cierpienie, znowu był krzyż, ale zaczynałam to rozumieć inaczej. Zawierzałam to wszystko Panu Bogu. Każde cierpienie, każde bicie serca, to, czego nie rozumiałam wcześniej, wszystko stawało się jasne. Dzisiaj tak zdrowie moje się poprawiło, sprawy się, mówi, poprostowały, że mogłam przyjechać tutaj podziękować Matce Bożej, bo ona mnie całe życie prowadzi. No właśnie. Dało to jej taką siłę i taką moc, że potrafiła tak niezwykłe, niezwykłe doświadczenie przeżyć i dzisiaj dać świadectwo. Oczywiście, to jest dar dla niej, nie? Możemy powiedzieć, a, bo sobie tam zmyśliła, czy nie, ale ja takich ludzi spotykałem wielu, którzy doświadczyli rzeczywistości niezwykłych. Często były to osoby cierpiące, bardzo cierpiące. Widziałem, jak to wygląda, przecież jak przechodziłem, jak teraz opiekowaliśmy się mamą przez te ostatnie lata, w cierpieniu, przecież w agonii takiej czasem, że to ręce opadały. Widziałem ludzi, którzy prosili czasem już Pana Boga, żeby ich zabrał z tego świata. Tak cierpieli na ziemi, bo krzyż był tak wielki. I potrafiłem teraz, tak zastanawiam się, mówię, tak, wiem, co ta kobieta mówiła, jak doświadczyła, kiedy ból odchodzi, to człowiek jest tak szczęśliwy, jakby myślał, jakby świat się nowy zmienił, nie? Jakby nowy świat przyszedł do niego. Ale to jest to wiara. Jednak mówi, te trudności, ten krzyż przygniatał, ale mówi, wiary tak do końca nigdy nie straciła. Zawsze ufała, będzie lepiej, będzie lepiej. Wiara chrześcijańska daje nam niesamowitą moc, abyśmy pokonywali największe trudności, bo wiemy, dokąd idziemy. Realizujemy ją w konkretnych uczynkach, oczywiście. Nie? Realizujemy ją w konkretny sposób, bo wiara rodzi się z uczynków wiary, bo my odpowiadamy Panu Bogu na to, co Pan Bóg nam objawił. Dlatego uwielbiamy Boga w taki sposób, bo w taki nam objawił. Bierzcie, jedzcie, bierzcie, pijcie, odpuszczajcie grzechy, idźcie i nauczajcie. To jest sposób, w jaki Bóg nam wyznaczył. Nie? Mówimy, że wiara jest tą łaską objawioną, że jest objawiona również, ale trzeba ją przyjąć. No bo co, jak człowiek odrzuca łaskę wiary, to nawet Pan Bóg staje niejako, byśmy powiedzieli, bezradny. Bezradny, no bo co? No wolnej woli nie złamie w człowieku. Będzie robił wszystko. Nieraz ci święci nasi mówili, że Bóg robi wszystko, Żeby człowieka zbawić, szanując jego wolną wolę, a człowiek, korzystając z wolnej woli, prawda, robi wszystko, żeby do tego nieba nie trafić. No i takie tarcie wzajemne jest. Bóg, prawda, robi wszystko, żeby ratować dusze nieśmiertelne. Dlatego Pan Jezus wycenił nas ceną swojej krwi, żeby już nie było wątpliwości. Pamiętam, jako młody jeszcze student w seminarium, rozmawiałem z moim kolegą, no i tak w żartach żeśmy sobie rozmawiali. I on mi mówi, wiesz co, mówi, jak kiedyś, mówi, przyjdzie taka sytuacja, że ty zostaniesz misjonarzem i ja zostanę misjonarzem, to ty będziesz miał u mnie kazanie na mszy świętej mojej pierwszej w parafii. Mówi. A ja tak na niego popatrzyłem, mówię, nie ma sprawy, mówię, co tam, powiem ci. Nie? To wiecie, ja wtedy sobie nie... Lat. No ale jak to Pan Bóg robi? Młyny Boże mielą powoli, ale skutecznie. No ja zostałem wyświęcony na misjonarza, na kapłana. No i potem po kilku miesiącach kolega dzwoni, bo on był rok młodszy i mówi, ty, mówi, czyś ty czasem nie zapomniał, że ty u mnie będziesz kazanie mówił na pierwszej mszy? Ojej, aż mi się gorąco zrobiło w telefonie. Ja mówię, nie, no chyba żartowałeś. Nie, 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 mówi, ja w takich sprawach nie żartuję. Tu żartów nie ma. Żeś obiecał czy nie? No obiecałem. To aż, wiecie, rewolucja w żołądku mi się <laughs> zrobiła, wiecie, z wrażenia. Myślę sobie, Boże, mówię, i co ja mu powiem? No przecież co to, zaprasza się jakichś wielkich kaznodziejów, takich, którzy mają co powiedzieć, mają doświadczenie czy coś, a ten sobie wymyślił. He, mówi, kazanie, to mówi, to sobie poradzisz, ale mówi, ja mam większy temat do ciebie, do podjęcia. Jaki większy? No widzisz, mówi, bo ja cały czas wierzę, że Pan Bóg w końcu mnie wysłucha. Ja mam w rodzinie takie osoby, które od kilkudziesięciu lat są na bakier z Kościołem i z Panem Bogiem. Kilkadziesiąt lat, 40, a może i więcej. I ja się boję, że oni przyjadą na tą moją pierwszą mszę świętą. I boję się, że żeby zdjęcia ładnie wyszły, to oni są w stanie przyjąć nawet z mojej ręki komunię świętą, świętokradzką. A ja bym sobie tego nie wybaczył. Ja proszę Pana Boga i wierzę, że Pan Bóg mnie wysłucha. I ty musisz... Musimy coś wymyśleć.
Mówi, wiesz co, przyjedziesz, mówi, jeden dzień wcześniej, oni też przyjadą, no to wtedy, mówi, porozmawiasz z nimi, może ich przekonamy. Wierzę, że tak. Ja mówię, no porozmawiać, no to mogę, no to tyle, to mogę, no to ci gadać jakoś potrafię, no to mówię, jak spróbujemy. No i ja tam przyjechałem dzień wcześniej. Oczywiście, jak wtedy w życiu bywa, diabeł tak namieszał, że oni nie przyjechali dzień wcześniej, tylko musieli wszystko przełożyć na następny dzień. A na następny dzień mieli przyjechać z rana, prawda? A potem się okazywało, że jakieś problemy na drodze były, a jakieś objazdy. No i tak naprawdę wszyscy już nerwowi, bo już prawie do kościoła trzeba wychodzić na mszę, a tych nie ma. W końcu ktoś krzyczy, przyjechali, przyjechali. Jakaś cioteczka, bo te ciocie to wszystko zawsze wiedzą pierwsze, nie? Wbiegła do pokoju, do góry i mówi, o, mówi, nie byli u spowiedzi, nie ma szans. No to wtedy dopiero się zaczęło. Ja już cały zacząłem drżeć, wystraszony. Mówię, no to im powiem najwyżej, żeby nie przystępowali do Komunii Świętej. No mówię, jak już będę widział, no coś muszę zrobić, żeby nie było, żeby oni to zrozumieli. No i takśmy się przywitali. I kolega nagle tak trzyma ten krzyż misyjny w ręku, ja swój, prawda, za pasem i mówi, słuchajcie kochani, za chwilę wychodzimy do kościoła. Mówi, dzisiaj, mówi, całą władzę oddaję, mówi, tutaj, mówi, mojemu współbratu, mojemu przyjacielowi, księdzu Bogusławowi, misjonarzowi i z jego zaleceniami wszyscy niech się, mówi, zgadzają, jego się słuchać. Co on rozkaże, to tak ma być, mówi, żeby porządek był. Jak on mi powiedział publicznie, że daje mi władzę, to ja tak spojrzałem na ten krzyż misyjny, myślę sobie, no to Panie Boże, no to mówię, muszę ich teraz jakoś tam poustawiać. Zawołałem do głównego pokoju całą tą rodzinę, mówię, słuchajcie, będzie tak, będzie msza święta, wytłumaczyłem, jak to będzie wyglądało, kto będzie blisko, kto będzie dalej, kto komunię świętą przyjmie pod dwiema postaciami z ręki samego młodego księdza neoprezbitera. No i mówię, i wiecie, no słuchajcie, to jest ciało i krew Pana Jezusa, mówię. A więc pamiętajcie o tym, że kto przyjmuje ciało i krew niegodnie, to winny jest ciała i krwi Pana Jezusa. Tak mówi Paweł Apostoł. Gdyby czasem ktoś nie zdążył, bo wiadomo, życie to życie, gdyby potrzebował spowiedzi świętej, to ja, ale to szybko proszę się, ja pójdę do pokoju z boku i mogę posłużyć. Dajcie spokój, co ja tam robiłem. Wszedłem do tego pokoju i się zaczęło.
I wtedy po raz pierwszy widziałem, co to jest taka czysta wiara i Boże miłosierdzie. Wtedy po raz pierwszy widziałem ludzi, którzy przeżywali swoje nawrócenie i żal, który sprawiał, że łzy wypływały z oczu strumieniem, nie kapały, strumieniem. Podłogę widziałem mokrą. Ja miałem wrażenie, że Pan Bóg zatrzymał czas, żebyśmy mogli wszystko dopełnić do końca. Wszyscy, co potrzebowali, zdążyli się rzeczywiście wyspowiadać. Przeżyliśmy przepiękną uroczystość. Łaski spłynęły niesamowite, nieprawdopodobne. I ten kolega mówi, widzisz, ja wierzyłem, że Pan Jezus mnie wysłucha, bo to dla mnie przecież najpiękniejszy dzień był. Ja wierzyłem, że łaska Boża ich dotknie i dotknęła. Ja byłem tego świadkiem. Wtedy po raz pierwszy naprawdę widziałem działanie miłosierdzia Bożego, ale to wiara tego kapłana młodego, jej mamy, jej mamy. A więc, kochani bracia i siostry, tak, wiara chrześcijańska daje nam ogromną moc, daje nam nadzieję, otwiera perspektywę wieczności. Myśmy ślubowali, że tą wiarę przekazaną nam przez ojców będziemy mężnie wyznawali, według jej zasad żyli i jej bronili, bronili. Za obronę wiary otrzymuje się najwięcej łaski. Jak ktoś obroni Chrystusa, życie ludzkie, godność Boga, Kościół Święty, to jest to, co zrobił Michał Archanioł w niebie, kiedy stanął w obronie Boga i człowieka, kiedy wystąpił przeciwko buntownikom, dostał władzę nad całym wojskiem niebieskim. Jak mówią nasi mistycy, z Trójcy Świętej wyszedł ogień, którym on zapłonął, zapłonął i pogonił to całe towarzystwo. Kiedy stanął w obronie Boga. Kiedy Łotr na krzyżu stanął w obronie Chrystusa. Kiedy bandyta wykrzyczał z krzyża, że Chrystus jest niewinny, natychmiast dostał miłosierdzie i niebo. Natychmiast dostał niebo. Zaprawdę powiadam ci, jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Kiedy święty Józef stanął w obronie tego życia, które Maryja pod sercem miała, bo tam wszystko wskazuje na to, że on stanął w obronie tego dziecka poczętego. To dostał władzę rodzicielską nad Bożym Synem. Bóg mówi: Józefie, nie bój się, porodzi ci syna, któremu ty nadasz imię Jezus, czyli będziesz jego ojcem. Bóg wynagradza. Dlatego módlmy się, abyśmy umieli tą wiarę przekazać następnym pokoleniom, abyśmy mężnie ją wyznawali, abyśmy nadal według jej zasad żyli i byśmy ją umieli obronić w tych najtrudniejszych chwilach. Byśmy nigdy nie wstydzili się, że jesteśmy uczniami Chrystusa, ale byśmy my i nasi następne pokolenia naszych braci i sióstr by byli dumni z tego, że są uczniami Chrystusa. Amen.